Szklanką wody. Widzicie, jest 30 stopni. Zamiast pić normalną wodę, tutaj weźmiemy sobie solotu. Awaria się stała, widzowie. Patrzcie, awaria tu się stała. Widzowie, tu się mokre jest coś. Sobie nogę ubrudziliśmy niechcący. Dobra, widzowie, tutaj zaraz dopijemy. Ale czekajcie, widzowie. Możemy wsadzić tą wodę do lodóweczki. Musimy ją wsadzić do lodówki. Tu jeszcze mamy jakiś napój, tu jeszcze mamy jakiś zimny napój. Ale weźmiemy tą wodę. W następnym odcinku ją wyjmiemy ją jutro. Później ją wyjmiemy, za godzinę ją wyjmiemy i wypijemy, więc siedź sobie tam wodą. Trzymajcie się, pa, pa.